Cześć wszystkim! Witam Was ponownie w serwisie eagent.pl. W tym krótkim filmiku pokażę Wam, jak można prosto i szybko wystawić polisę OC na 30 dni na platformie ubezpieczeniowej eagent.pl. Zaczynajmy! Żeby kupić polisę OC na 30 dni, musimy mieć konto komisu w platformie eAgent. Jeśli jeszcze nie mamy takiego konta, to zachęcam do odwiedzenia naszego serwisu internetowego eagent.pl oraz do obejrzenia filmu Jak dołączyć do programu OC komisowe w eagent.pl. Link w opisie. Co do kupna polisy, na początek musimy zalogować się do konta w platformie eAgent. Żeby to zrobić, przechodzimy do strony logowania. Tam wpisujemy login i hasło, po czym klikamy przycisk Zaloguj się. Po zalogowaniu w menu klikamy pozycję Nowa polisa w części OC komisowe. Żeby uzyskać nową polisę 30-dniową, wypełniamy widoczny formularz danymi ubezpieczonego pojazdu. Warto te dane wcześniej przygotować, wtedy cały proces zajmie nam mniej czasu. Jeśli kierownica jest po prawej stronie, zaznaczamy opcję Kierownica po prawej stronie. Jeśli nie, zostawiamy ją niezaznaczoną. Domyślnie jest ustawiona opcja Początek ubezpieczenia z chwilą opłacenia. Jeśli chcemy, żeby ubezpieczenie pojazdu zaczęło obowiązywać w późniejszym terminie, to wystarczy tylko odznaczyć tę opcję i wybrać początkowy dzień, w którym ubezpieczenie ma zacząć obowiązywać. W tej chwili pozostawimy tę opcję zaznaczoną. Po wypełnieniu całego wniosku klikamy przycisk Pokaż ofertę. Dosłownie po chwili widzimy już gotową ofertę ubezpieczenia naszego pojazdu. Jeśli wszystkie dane się zgadzają i odpowiada nam proponowana składka, to przechodzimy do płatności klikając przycisk Kup i zapłać. Zanim to zrobimy, warto jeszcze zaznaczyć opcję Przypomnij o końcu polisy. Dzięki temu na dzień przed końcem polisy dostaniemy SMS z przypomnieniem o kończącej się polisie i linkiem do jej kontynuowania. Nic to nie kosztuje, a naprawdę może nam to ułatwić prowadzenie komisu. Po przejściu do płatności wybieramy odpowiadającą dla nas metodę płatności, np. płatność blikiem. Kiedy to zrobimy, automatycznie zjeżdżamy na dół strony. Tam sprawdzamy dane oraz akceptowane zgody, po czym jeśli wszystko się zgadza, klikamy przycisk Zapłać. Następnie postępujemy zgodnie z instrukcjami wyświetlonymi na ekranie w celu zrealizowania płatności. Wszystkie polisy są dostępne po kliknięciu w menu pozycji Polisy w części OC komisowe. Klikając na numer polisy, zostaniemy automatycznie przekierowani do strony, na której możemy sprawdzić szczegóły polisy, a także wygenerować i pobrać plik PDF naszej polisy. To by było na tyle. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to już teraz dołącz do programu eagent.pl. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!